Czy to możliwe, że już w najbliższy poniedziałek tysiące polskich seniorów zobaczą na swoich kontach dodatkowe tysiąc złotych z ZUS? Od kilku dni cała Polska mówi o jednym, o rzekomo zatwierdzonym nowym świadczeniu, które miałoby być wypłacane emerytom i rencistom już w poniedziałek rano. W mediach społecznościowych pojawiły się setki wpisów z nagłówkami w stylu Prezydent Karol Nawrocki podpisał ustawę. Nowe pieniądze dla wszystkich seniorów. Czy tysiąc złotych z ZUS trafi na konta jeszcze w tym tygodniu? Dla wielu osób brzmi to jak cudowna wiadomość. Prawdziwa ulga w tych trudnych czasach, kiedy ceny wciąż rosną, a emerytury często ledwo starczają na podstawowe wydatki. Ale czy to rzeczywiście prawda? Czy naprawdę zatwierdzono nowe świadczenie? I czy w poniedziałek seniorzy faktycznie zobaczą te pieniądze na swoich kontach? Witajcie na kanale Aktualności Społeczne kropka p l, gdzie każdego dnia omawiamy najświeższe wiadomości dotyczące świadczeń, emerytur, Z U S-u i wszystkich zmian, które mogą dotyczyć milionów Polaków. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji, bo tutaj dowiesz się jako pierwszy o każdej nowej decyzji rządu, prezydenta czy zusu, która może wpłynąć na Twoje finanse. A teraz przechodzimy do sedna sprawy, bo dzisiejsza informacja rozgrzała opinię publiczną jak mało która. Według pojawiających się w internecie informacji, prezydent Karol Nawrocki miałby zatwierdzić nowe jednorazowe świadczenie w wysokości tysiąca złotych, które miałoby trafić do wszystkich emerytów i rencistów w Polsce już od poniedziałku. To miałoby być wsparcie w ramach specjalnego programu antyinflacyjnego, którego celem jest ulżenie seniorom w codziennych wydatkach. Na pierwszy rzut oka wygląda to bardzo wiarygodnie, bo przecież rząd już wcześniej wprowadzał dodatkowe wypłaty, takie jak trzynasta i czternasta emerytura. Wielu ludzi pomyślało więc, że teraz przyszedł czas na kolejną formę wsparcia, zwłaszcza że inflacja wciąż odczuwalnie uderza w portfele starszych osób. Ale zanim zaczniemy się cieszyć, warto przyjrzeć się faktom. W oficjalnych komunikatach Kancelarii Prezydenta na ten moment nie ma jeszcze potwierdzenia, że taka ustawa została faktycznie podpisana. Nie oznacza to jednak, że pomysł nie jest realny. Wręcz przeciwnie, od kilku tygodni w rządzie trwają intensywne prace nad projektem dodatku w wysokości tysiąca złotych dla osób starszych o najniższych dochodach. Ten projekt, jak podaje Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej, jest już gotowy i czeka na finalne zatwierdzenie. Jeżeli prezydent złoży podpis w weekend, pierwsze przelewy mogą ruszyć już w poniedziałek. I właśnie ta informacja mogła rozgrzać media społecznościowe do czerwoności. Według wstępnych założeń świadczenie tysiąc złotych miałoby być przyznawane automatycznie, bez konieczności składania wniosków.
ZUS, który ma już gotowe systemy do realizacji tego typu wypłat, mógłby rozpocząć przelewy nawet w ciągu czterdziestu ośmiu godzin od momentu wejścia ustawy w życie. I właśnie to budzi największe emocje, bo dla milionów seniorów tysiąc złotych to ogromna różnica. To często pieniądze, które mogą pokryć rachunki, zakup leków czy żywności. Dla niektórych to oznacza po prostu oddech od ciągłego liczenia każdego grosza. Prezydent Karol Nawrocki w swoich ostatnich wystąpieniach podkreślał, że wsparcie dla seniorów jest dla niego jednym z kluczowych priorytetów. W jednym z wywiadów powiedział jasno, że państwo polskie ma moralny obowiązek pomagać tym, którzy całe życie pracowali, a dziś zmagają się z rosnącymi kosztami życia. Wiele osób odczytało te słowa jako sygnał, że podpis pod ustawą to tylko kwestia dni, być może nawet godzin. W kuluarach mówi się, że decyzja może zostać ogłoszona jeszcze przed poniedziałkiem, a to oznaczałoby natychmiastowe uruchomienie wypłat przez ZUS. Co ciekawe, ZUS już potwierdził, że jest w pełnej gotowości do realizacji nowego świadczenia, jeśli tylko ustawa zostanie przyjęta. Rzecznik zakładu uspokaja, że nie będzie potrzeby składania żadnych wniosków. Wszystkie dane są już w systemie. Pieniądze trafią automatycznie na konta, na które wpływają regularne emerytury. Wystarczy, że dane są aktualne i że senior ma aktywne konto bankowe przypisane do ZUS. Oznacza to, że jeśli decyzja zapadnie w weekend, to w poniedziałek rano wielu emerytów faktycznie może zobaczyć nowe środki na swoich rachunkach. Brzmi jak marzenie, ale tym razem to marzenie może się spełnić. Jednocześnie ZUS ostrzega, że w internecie i es em esach pojawiły się fałszywe wiadomości dotyczące tego świadczenia. Oszuści rozsyłają wiadomości o treści potwierdź swoje konto, aby otrzymać tysiąc złotych z ZUS lub kliknij tutaj, by otrzymać nowy dodatek. To oczywiście próby wyłudzenia danych. ZUS przypomina, że nigdy nie wysyła linków ani nie prosi o logowanie przez S M S. Wszelkie informacje pojawią się wyłącznie w oficjalnych komunikatach na stronie ZUS lub w serwisie P U E ZUS. Dlatego warto zachować ostrożność i nie dać się nabrać na fałszywe wiadomości, nawet jeśli wyglądają profesjonalnie. Jeśli zastanawiasz się, czy kwalifikujesz się do tego nowego świadczenia, wszystko wskazuje na to, że dodatek tysiąc złotych będzie skierowany przede wszystkim do osób z najniższymi dochodami. To znaczy, że obejmie seniorów pobierających minimalną emeryturę, osoby powyżej siedemdziesięciu pięciu lat życia oraz tych, których miesięczny dochód nie przekracza dwa tysiące osiemset złotych brutto. To właśnie ta grupa ma najbardziej odczuwać skutki inflacji i rosnących cen. W praktyce może to oznaczać, że dodatek trafi do około jednego przecinek dwa miliona seniorów w całej Polsce. Wypłata ma być jednorazowa, ale już teraz pojawiają się głosy, że jeśli sytuacja gospodarcza się nie poprawi, to rząd rozważy wprowadzenie takiego dodatku cyklicznie, na przykład co pół roku.
Wielu seniorów komentuje w sieci, że taki dodatek to nie luksus, ale konieczność. Dla mnie to nie ekstra prezent, to po prostu chwila spokoju, napisała jedna z emerytek. W aptece zostawiam miesięcznie ponad czterysta złotych, a rachunki rosną z miesiąca na miesiąc. Tysiąc złotych to dla mnie jak tlen. Takich głosów są tysiące i pokazują, jak bardzo potrzebne jest realne wsparcie. Społeczeństwo się starzeje, a wielu emerytów żyje dziś poniżej granicy ubóstwa. Każda dodatkowa złotówka może więc mieć ogromne znaczenie. Nie można też zapominać, że ten temat ma również wymiar polityczny. Nowy prezydent Karol Nawrocki stara się budować wizerunek lidera, który słucha zwykłych ludzi i dba o najsłabszych. Wprowadzenie świadczenia tysiąc złotych dla seniorów byłoby mocnym symbolem takiego podejścia. Z drugiej strony ekonomiści ostrzegają, że program może kosztować budżet państwa nawet trzy miliardy złotych, jeśli obejmie wszystkich uprawnionych. To duży wydatek, który może mieć wpływ na inne obszary finansów publicznych. Dlatego możliwe jest, że w pierwszym etapie dodatek dostaną tylko najbiedniejsi seniorzy, a dopiero później, w zależności od sytuacji, pozostali emeryci. Warto jednak zaznaczyć, że niezależnie od szczegółów, ZUS jest przygotowany na każdy scenariusz. Już teraz wprowadzany jest nowy system księgowania wypłat, który pozwoli szybciej przetwarzać przelewy. To oznacza, że nawet regularne świadczenia, emerytury, renty i dodatki mogą trafiać do ludzi szybciej niż do tej pory. I właśnie to mogło zostać błędnie zinterpretowane jako nowe tysiąc złotych. W poniedziałek wiele osób może więc faktycznie zobaczyć przelewy wcześniej, choć niekoniecznie będzie to nowe świadczenie, tylko usprawniona wypłata już należnych pieniędzy. Nie zmienia to faktu, że poniedziałek zapowiada się naprawdę gorąco. Wszystko zależy od tego, czy prezydent Karol Nawrocki podpisze ustawę jeszcze w weekend. Jeśli tak się stanie, ZUS ma ruszyć z wypłatami niemal natychmiast. Jeśli nie, to nowego świadczenia możemy spodziewać się w ciągu kilku najbliższych dni lub tygodni. Warto więc śledzić oficjalne komunikaty Kancelarii Prezydenta i ZUS, bo tam pojawi się pierwsze potwierdzenie. Podsumowując, na ten moment nie ma jeszcze stuprocentowej pewności, że każdy emeryt otrzyma tysiąc złotych już w poniedziałek. Ale wszystko wskazuje na to, że projekt jest bardzo blisko realizacji. ZUS jest gotowy, rząd ma środki, a prezydent zapowiada wsparcie dla osób starszych. To może oznaczać, że pierwsze przelewy trafią do ludzi szybciej niż ktokolwiek się spodziewał.
Wystarczy jeden podpis, a poniedziałek może stać się dniem, który przyniesie tysiącom Polaków ogromną ulgę finansową. Dlatego jeśli chcesz wiedzieć jako pierwszy, kiedy dokładnie te pieniądze trafią na konta, koniecznie zasubskrybuj ten kanał i kliknij dzwoneczek. Na moim kanale codziennie omawiam wszystkie decyzje rządu, zusu i prezydenta dotyczące emerytur, dodatków, zasiłków i nowych reform. Dzięki temu zawsze będziesz wiedzieć, co ci przysługuje i jak skorzystać z dostępnych świadczeń. Napisz w komentarzu, co ty o tym myślisz. Czy uważasz, że ten dodatek tysiąc złotych powinien trafić do wszystkich seniorów, czy tylko do tych o najniższych dochodach? Twój głos jest naprawdę ważny, bo to właśnie opinie zwykłych ludzi pokazują, jak bardzo potrzebne są takie decyzje. Dziękuję, że oglądasz ten kanał. Życzę Ci dużo zdrowia, spokoju i pozytywnych wiadomości. Trzymajmy kciuki, żeby poniedziałek przyniósł dobre wieści i żeby to świadczenie naprawdę pomogło tym, którzy najbardziej go potrzebują. Tu kanał Aktualności Społeczne kropka p l, jak zawsze z Tobą, by mówić o sprawach, które naprawdę mają znaczenie. Do zobaczenia w kolejnym materiale.